Was bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Dzisiaj pozdrawiam Was ze słonecznego Wietnamu. Właśnie zaczął się chiński Nowy Rok. A dzisiaj chcę Wam opowiedzieć parę słów na temat tego, w jaki sposób można reagować, kiedy dziecko zaczyna Ci stroić, krótko mówiąc, fochy. Co Ty możesz zrobić, kiedy Twoje dziecko jest wiecznie niezadowolone, mimo że Ty bardzo się e, gdzieś tam starasz fajnie zorganizować mu czas wolny, organizujesz dla niego jakieś fajne rzeczy, fajne aktywności. Ono wiecznie jest niezadowolone, wiecznie jest malko- malkontentem, wiecznie gdzieś tam kręci nosem, no i ty już z całą pewnością masz tego, krótko mówiąc, serdecznie dość. Dzisiaj wytłumaczę Ci, dlaczego tak się dzieje. Na pewno wpadłaś czy wpadłeś w coś takiego, że starasz się w jakiś taki racjonalny sposób przekonać tego swojego e, smyka, że nie wiem, ten czy inny posiłek jest smaczny czy zdrowy, że przecież będzie fajnie, jak pójdziecie na plac zabaw, będzie fajnie, jak pójdziecie do wesołego miasteczka. Tak wpadasz w taką racjonalną argumentację. To absolutnie nie o to chodzi. Ty szukasz logiki tam, gdzie jej nie ma i ty zamiast próbować dziecku racjonalnie e, argumentować, musisz zrozumieć, jaki mechanizm za tym się kryje. I pierwsza rzecz, którą musisz pojąć, jest taka, że twoje dziecko, kiedy robi coś takiego, to najprawdopodobniej po prostu robi to dlatego, żeby gdzieś tam, e, jest to taka potyczka o to, kto będzie sprawował władzę w domu. Twoje dziecko, kiedy stawia na swoim, kiedy ma taką możliwość, żeby na przykład zepsuć plany, plany weekendowe całej rodziny, no bo mieliście iść do parku, a nie pójdziecie, ma kontrolę. Ono wtedy sprawuje władzę, no i, i twoim zadaniem jako rodzica jest tutaj do tego nie dopuścić, gdzieś tam jednak tak poukładać relacje w domu, żebyś to ty miała czy miał władzę, a nie twoje dziecko. No i druga kwestia jest taka, że kiedy smyk robi coś takiego, no to po prostu wtedy jest w centrum zainteresowania. Cały świat krąży gdzieś tam wokół niego, bo wszyscy próbują go przekonać do tego, że ta czy inna rzecz będzie po prostu fajna. Naprawdę nie tędy droga. I teraz co ty masz zrobić? Co zamiast tego możesz e, osiągnąć, jak ty to możesz rozegrać? Przede wszystkim, kiedy twoje dziecko staje się takim marudnym malkontentem, ty nie poświęcaj temu uwagi. Coś mu nie smakuje, nie chce jeść obiad, który przygotujesz, no to po prostu powiedz, ok, nie musisz jeść, zjesz kolację albo idź, weź sobie cokolwiek z lodówki i tyle. Nie przekonuj go przez godzinę, no bo tylko nakręcasz tego typu zachowania, tylko je wzmacniasz i one będą powtarzały się ciągle. Kiedy twoje dziecko, dajmy na to, nie chce wyjść na, yy, na plac zabaw, no to również pomyśl, no nie zawsze będzie to łatwe, ale po prostu staraj się organizować tą rzeczywistość w taki sposób, żeby, no dajmy na to, jeśli masz dwójkę dzieci, to po prostu niech to marudne zostanie w domu z jednym z rodziców, a drugie niech pójdzie na plac zabaw. I nie przekonuj tego pierwszego, że tam będzie fajnie. Nie, po prostu taką decyzję podjąłeś, zostajesz. Okej, i dziecko kilka razy zobaczy, że na nikim to nie robi wrażenia, że również na tym w jakiś sposób traci, że nie dostaje tego, o co tutaj się jakby ubiega, czyli tej uwagi, zainteresowania, możliwości kontroli wszystkich.
Tak, zacznij odpuszczać, przestanie tak robić. Zrozum, musisz tak układać różne sytuacje właśnie tego typu, żeby twoje dziecko nie miało możliwości też zrujnowania tego czasu całej reszcie domowników. Jeśli dajmy na to, nie wiem, chcesz zagrać z dzieckiem w jakąś planszówkę, również robisz to dla niego, chcesz z nim fajnie spędzić czas, ono nie chce i kręci nosem, no to znowu, jeśli masz więcej dzieci, to zagraj z nimi, a, a całkowicie przestań się przejmować tym, które marudzi. E, albo zagraj nawet w tą planszówkę ze swoim partnerem czy partnerką, też będzie ok, też będzie dobrze. Bardzo serdecznie zapraszam Cię na całkowicie darmowe szkolenie przez internet, które poprowadzę już za parę godzin, już dzisiaj, punktualnie o godzinie, e, o godzinie piętnastej. I ja na tym szkoleniu będę opowiadał o tym, w jaki sposób radzić sobie z agresją dziecka. Co Ty możesz zrobić w momencie, kiedy Twój smyk nie ma żadnych oporów, żeby kogoś ugryźć, uszczepnąć, kopnąć czy uderzyć? Powiem Ci to od A do Z. Jeżeli chcesz wziąć udział w tym szkoleniu, to zapisz się poprzez link, który znajduje się pod tym materiałem wideo. Jeżeli nie zdążysz dzisiaj wziąć udziału w tym szkoleniu, to i tak się zapisz, dlatego że za mniej więcej dwa tygodnie w połowie lutego znowu zrobię takie darmowe szkolenie, taki darmowy webinar i na tym kolejnym będę opowiadał, jak radzić sobie z dziecięcą histerią. Tak więc zastopuj teraz ten film, zapisz się koniecznie, żeby ta fajna okazja nie przeszła Ci koło nosa. Jeśli Ci się podoba to, co mówię, koniecznie napisz jakikolwiek komentarz, udostępnij to, kliknij lajka, kliknij łapkę w górę, bardzo mi wtedy pomożesz. Ja już żegnam się z Tobą, dzięki, do zobaczenia, cześć!